Dobra, siema, nagrywamy właśnie teraz, jak karmimy mojego pająka. A więc tak. Całej procedury nie będę wam pokazywał, jak biorę świerszcza, bo to jest strasznie nudne. A więc pokażę wam po prostu, jak już będę go miał. Poczekajcie. Kurde, właśnie mi on wyleciał. Dobra. A więc tak. Tu jest świerszcz, tu jest pająk. Jak pięknie, no i ma go w pyszczku. Siem.